A teraz przedstawiamy wam najszybsze i najlepsze autko do grania w Rocket League. Siemaneczko! Witamy was w nowym odcinku z Rocket League. Z tej strony Dawko.
Eluwina, z tej strony Krychu. Zastanawiasz się, jakim autem grać w Rocket League? Jeśli tak, to idealnie trafiłeś. W tym odcinku postaramy się pomóc Tobie z doborem najlepszego samochodu dla Ciebie.
Zacznijmy od tego, że jeśli chcecie się dowiedzieć wszystkiego o autach, to musicie zostawić łapeczkę w górę i suba z dzwoneczkiem.
Jeśli już to zrobiliście, to możemy przechodzić do najbardziej istotnych parametrów wszystkich aut.
A więc zadajmy sobie to pytanie, czy istnieją jakiekolwiek różnice w specyfikacjach samochodów w tej grze?
Oprócz tego, że autka różnią się wizualnie, jest jeszcze jedna zasadnicza różnica między nimi. Nie jest to prędkość maksymalna, ani nie jest to przyspieszenie. A więc jak myślicie, co to może być?
A więc już wam mówię. Otóż są to hitboxy. Ale wielu z was się zapyta, co to są hitboxy? Więc Krychu, co to są te hitboxy? Wytłumacz nam.
Hitbox to taka strefa na sylwetce naszego wirtualnego autka, którą uderzamy piłkę albo przeciwnika. W produkcjach trójwymiarowych hitboxy mają najczęściej wygląd sześcianów y, lub prostopadłościanów.
W Rocket League istnieje pięć rodzajów hitboxów. Wszystkie je teraz widzicie na ekranie. Oczywiście, każdy ma swoje preferencje co do wyboru auta, jednak najbardziej uniwersalnym autem z popularnym hitboxem będzie Octane, którym zresztą wykonujemy wyzwania, o których mówiliśmy w poprzednim odcinku. Więc jeśli jeszcze go nie widziałeś, to w tym momencie wysuwa się karta oraz w opisie masz link do ostatniego odcineczka.
Jeśli nie podoba Wam się to autko, to identyczny hitbox ma również Gizmo, Backfire, Merc lub Roadhog.
Tak więc zalecamy start z tą grą właśnie tymi autami, ponieważ są najbardziej uniwersalne. Z czasem możecie przetestować kolejne auta z innymi hitboxami. Popróbujecie, zobaczycie, który wam się bardziej podoba, czy defensywny, czy atakujący. Także myślę, że przedstawiliśmy wam pokrótce co i jak.
Nie zapominajcie i pamiętajcie o tym, że w tej grze liczy się głównie dobra zabawa i to ona jest właśnie najważniejsza.
I na nas już pora, Krychu. Widzimy się na kolejnych odcinkach i serwerach Rocket League.
Tak jest, Dawko. A więc, drogi widzu, jeśli Ci pomogliśmy, to zostaw komentarz, łapeczkę w górę i suba z dzwoneczkiem.
Siemaneczko wszystkim!
Siema!